W sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i w roku setnej rocznicy ostatecznego uformowania się drugiej Rzeczypospolitej przywołujemy jego modlitwę, prosząc, aby Pan Bóg nieustannie błogosławił Polakom w kraju i na emigracji.
W tym roku wyjątkowo uczciliśmy jedenastego listopada. Na cmentarzu komunalnym w Żarowie odsłoniliśmy pomnik sierżanta Bolesława Kosteckiego, żołnierza drugiego Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Modliliśmy się w intencji ojczyzny podczas uroczystej mszy świętej w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Żarowie. Złożyliśmy także kwiaty i zapaliliśmy symboliczne znicze na cześć bohaterów walczących o niepodległość pod pomnikiem Pamięci Narodowej. Uroczystości pod pomnikiem Pamięci Narodowej w Żarowie rozpoczęły się od odśpiewania hymnu państwowego. Pod żarowskim pomnikiem złożono wiązanki kwiatów oraz zapalono znicze w hołdzie tym, którzy zginęli walcząc o wolną Polskę.
Szanowni Państwo, drodzy żarowianie, zebrani na dzisiejszej uroczystości wyjątkowego święta odzyskania niepodległości. Polska otrzymała niepodległość nie tylko w wyniku klęski w pierwszej wojnie światowej wszystkich trzech zaborców, ale dlatego, że podejmując walkę, zbudowała wszystko, co potrzebne, żeby stworzyć wolne i samodzielne państwo. Dlatego z dumą i honorem, w głębokiej zadumie, my, żarowianie, tu i teraz, oto stajemy na baczność przed Tobą, Polsko, którą Wy, ukryci w datach i pod symboliką żarowskiego pomnika pamięci reprezentujecie, o której zaświadczył swoim życiem nasz żarowianin chorąży Bolesław Kostecki. Cześć ich pamięci.
Po oficjalnym przemówieniu wygłoszonym przez burmistrza Leszka Michalaka kwiaty składali przedstawiciele Urzędu Miejskiego w Żarowie, radni Rady Miejskiej, przedstawiciele jednostek funkcjonujących na terenie gminy Żarów, stowarzyszeń, ugrupowań i partii politycznych, a także seniorzy i emeryci ze związków.
Uczniowie wraz z nauczycielami i dyrektorami szkół, strażacy, policjanci, a także zuchy Dzielne Smoki z Zastrużańskiej Gromady Zuchowej wraz z opiekunami oraz mieszkańcy gminy Żarów. Zwieńczeniem obchodów Święta Niepodległości był Festiwal Pieśni Patriotycznej, którego organizatorem było Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Dosyć krwi braknie, przelało się krąg, tu życie broniono swych lasów i łąk.